Palma de Mallorca, stolica wyspy Majorka na Balearach, to sieć potężnych hoteli, które co roku przyjmują tysiące turystów. Okazuje się, że to historyczne miasto ma specyficzną sytuację, jeśli chodzi o kwestię wypoczynku na tej potężnej promenadzie. Bo po prostu nie ma tu plaży. Na Wyspach Kanaryjskich, na przykład e, w, na Wyspach Kanaryjskich w Las Palmas nadbrzeże jest podobne, ale w tym miejscu jest potężna plaża, na której można wypoczywać. Na Majorce tej plaży nie ma. Mamy potężny port jachtowy. Cumują tu łajby z całego świata. Małe, duże, wielkie i ogromne. Jest tu też przystań promowa, bo można tu przypłynąć z Hiszpanii, ale też z innych portów na Morzu Śródziemnym. Ale plaży nie ma. Zastanawiamy się, jak wypoczywać w tych hotelach, skoro nie można nawet zamoczyć nóg. Dlaczego jest to tak popularne miejsce wypoczynkowe, jedno z najbardziej rozpoznawalnych na całym świecie? Myśleliśmy, że plaża jest może tam za katedrą, gdzie wspaniałą rzeźbę nad ołtarzem stworzył sam Gaudi, ale tam jest kamienista plaża, kamieniste nadbrzeże, ale tam jest kamieniste nadbrzeże i plaży nie ma. Ciekawe miejsce, fantastyczny klimat, ale nóg tutaj nie zamoczymy.